Mój smoczek wcale nie jest lizakiem. Może ogórki w środku są chociaż smaczne. Fu, nie będę jadła ani pił tego badziewia. Musisz, takie są zasady. Ale z was przyjaciółki. Myślicie, że nie poradzę sobie ze słoikiem ogórków? No to patrzcie. To było obrzydliwe. Zak, mam nawet ręcznik dla ciebie. Trzymaj. Teraz moja kolej na spróbowanie żelkowych oczu. Ale najpierw muszę otworzyć tę głupią butelkę. Co się dzieje? Może mój smoczek też jest jadalny? Jednak nie. Może piła mi pomoże. Poddaj się no dalej. Chcę moje żelki. Arr! A masz! Ona naprawdę bardzo chce to zjeść. Dobra, mam już tego dosyć. Zobaczymy, jak ta butelka poradzi sobie z moim dynamitem. A, ona wysadzi nas wszystkich w powietrze! Tadam! Nie było się czego bać. To prawdziwy deszcz z żelkowych oczu. Pyszności.